Słuchajcie, witajcie widzowie. Właśnie zakupiłem sobie zestaw z dwudziestoma pięcioma skrzyniami inżyniera w World of Tanks. Otwieram to na ostatni moment, bo e, tak jakby już prawie się wydarzenie skończyło, chyba zostało jakieś piętnaście godzin z tego co kojarzę, więc otwieram to na ostatni moment i specjalnie dla was chciałem nagrać odcinek. Oczywiście co m-, możemy dostać? E, otwieram wcześniej skrzynki, te pięć darmowych plus te tam przytasowania, ale nic ciekawego nie dostałem. Nagrywałem z tego odcinek, ale nic ciekawego, więc uznałem, że go nie będę wrzucał. Na co polujemy? Sreberko, fajnie, przyjemnie by było, plus dni konta premium. E, czołg, to jest oczywiste. Waffentrager na wypożyczenie niekoniecznie. Nie potrzebuję go aż tak bardzo, jak oczywiście czołgów. Najbardziej z tych wszystkich klon Skody T pięćdziesiąt sześć ewidentnie. Ale gdybym nawet czołgu nie dostał, ale na przykład dostał dwieście tysięcy wolnego doświadczenia, mi to pasi. E, robimy tak, że e, pierwsze dwadzieścia otwieramy bez przetasowań, ostatnie pięć będziemy już tasować, żeby tak jakby jak najwięcej tych mieć szans na wylosowanie czołgu. Pamiętajcie, polujemy na czołg albo na dwieście tysięcy free expa. Dni konta premium git, mogą być, sreberko jak najbardziej. No i to podręczniki i style trzy D to nie, to nie, to nie. Dobra, otwieramy pierwszą. Wszystkie będziemy otwierać animacją. I zaczynamy od stu tysięcy i na Polskę. Przewodnik szkoleniowy. Kolejna. I mamy osobisty podręcznik szkoleniowy. Ja się odsunę, żeby czasem nie wywalić krzesła, kiedy będę stawał na czołg. Kolejnej skrzynce coś. O! O! Widzowie! Czołg! Gówno! Ale czołg! O! O! Trzecia! Trzecia skrzynka! Trzecia skrzynka! To jest czołg! To, to kurna, nie spodziewałem się tego, ja pierdzielę! Nie wierzę. Czołg. Chieftain T dziewięćdziesiąt pięć. To jest jeden z gorszych, ale czołg. Jen, dobra. Dobra, jestem ukontentowany. Może już lecieć co tam chce. Kurna, lecimy. Jeny, czołg. Ja pierdzielę. O, dobra, książeczka szkoleniowa, nie wiem. O! O! Czołg! Ja pierdzielę! Widzowie, klon Skody! Klon Skody! Nie wierzę. Nie wierzę. Widzowie, nie. Dwie skrzynki dalej. Kolejny czołg.
Widzowie! Pięć skrzynek i dwa czołgi. Pięć skrzynek i dwa czołgi. Nie. Nie wiem. Nie, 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 nie. Kurna, mi się w to po prostu nie chce wierzyć. Jeszcze ja pierdzielę, myślałem, że kolejny czołg. Dobra, nie, to jest styl do F V P K. Jeny, dobra, nie, już nawet tego nie przewijam. O, widzowie, serce tętno dwieście. No dobra. Serce tętno dwieście. Ale mamy sko... Klon Skody T pięćdziesiąt sześć. Jeny, dobra, nie, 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 już kurna. Będziemy przewijać na końcu, bo, ale tak czy siak. Kurna, jest i to jeszcze ten, co chciałem. Klon Skody T pięćdziesiąt sześć. Jen, jak ja się cieszę. Widzowie, jak ja się cieszę. Nie, nie wierzę w to. Ile skrzynek jeszcze? Ile skrzynek jeszcze zostało? O, pięć tysięcy free expa. Ile? czternaście. Nie, to to kurna. Kurna, pierwsze pięć skrzynek. Dwa czołgi. Dwa czołgi. Jeny. Nie, nigdy takiego farta w życiu nie miałem. I dzień konta premium. Dobra, ostatnie pięć skrzynek też jak będziemy przytasowywać, bo tak. Konto premium. No, już pod koniec takie słabsze te nagrody lecą. Ale początek to było co? Początek to kurde, to było. To była gra, a nie. Kurde, jakieś sto tysięcy kredytów. Eee, mhm. Nie jest, nie jest teraz już pod koniec już. Uznał Wargaming uznał, że więcej dla mnie nie może być, bo, bo tak. Pierwsze pięć skrzynek, dwa czołgi, widzowie. Kurna, sto tysięcy kredytów, dobra, siedem skrzynek. Nie, już może, może lecieć z nich totalne gówno, co nie? Mnie już to nie obchodzi. Ostatnie, dobra. Ech. I co? Trzy dni. Spoko. Od tej skrzynki już będziemy tasować, jeśli będzie jakieś totalne gówienko. I co dostajemy? No, prze... Albo, dobra, nie, nie jest. Albo dobra, tasujemy, bo to jednak... No, no dobra, już będziemy tasować dalej, bo to... Może być czegoś lepszego, czy coś? sto tysięcy, no dobra, już weźmy. Przygarnijmy tak na siłę. Nie, trzy czołgi to trochę za dużo, dobra, tasujemy, tasujemy. Styl dla obiekta. Bierzemy. Na luzie. Możemy przygarnąć.
No dobra, przedostatnią będziemy tasować. Jeszcze raz. Nie. Mm. No dobra, bo już pięćset będzie kosztowało. Na ostatnią skrzynkę sobie zostaje to najlepsze tasowanie. No dobra, i będziemy tasować. Będziemy jeszcze tasować. Dopóki możemy, to tasujemy.
Ja pierdzielę! Opłacało się, widzowie! Opłacało się! <laughs> Jeszcze Gonzalo! <laughs> Trzy czołgi! Trzy czołgi! Ostatnie tasowanie! Przedostatnie tasowanie! By mniej więcej nie... I ostatnia skrzynka! Ja pierdzielę, widzowie! <laughs> A był taki laki, już coś czułem, że będzie czołg. Trzy czołgi. O, dobra, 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 wychodzimy stąd. Yy, nie to, dwa, a, nawet, kurde, wysłowić nie potrafię. No to tak, podsumujmy nasze dropy. E, szukujemy, szukujemy. O, tu jest daleko, trzeba tego szukać. O, proszę. Pierwszy Chieftain T dziewięćdziesiąt pięć, no, no, jest. Gonzalo, no, przyjemny czołg, fajny, fajne te pociski K H E, magazynek ciekawy. Fajny czołg, nie oszukujmy się. No i jeszcze taki sklon z Skody T pięćdziesiąt sześć. No, drop był zaje, był zaje fajny. Mi się bardzo on podobał. Mam nadzieję, że wam też i moje pierwsze darcie mordy w historii tego kanału chyba. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Może będę, będzie, będę nagrywał raczej recenzję tych czołgów, jak się nimi fajnie gra. Więc co mogę więcej powiedzieć? E, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, cześć i papa.